Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam wyciągnąć dzisiaj karty na miesiąc marzec dla urodzonych w znaku ryb. Zobaczymy, co drogie rybki czeka w marcu. Energia miesiąca marca. Paź mieczy. Związki, uczucia, miłość. Piątka kielichów. Ojej, oj. A teraz pieniądze i sprawy zawodowe. Szóstka buław. Paź mieczy mówi o poszukiwaniach. O tym, że w marcu może być tak, że będziecie zdobywać wiedzę, rozwiązywać problemy, mm, szukając. Czyli no najprawdopodobniej w internecie. To jest czas, kiedy wasza zdob- będziecie zdobywać wiedzę przez poszukiwania w internecie. To znaczy nie tylko wiedzę, bo może być tak, że będziecie chcieli sobie zobaczyć na przykład na rynek pracy, albo popatrzeć również na informacje o dawnych znajomych, albo będziecie szukać informacji o swoim obecnym partnerze, albo będziecie szukać informacji o swoim byłym partnerze. Tu jest w paziu mieczy jest właśnie to poszukiwanie, doszukiwanie, dociekanie, zdobywanie wiedzy, ale indywidualnie. Tu nie ma nauki na uczelniach, tu nie ma e, odbywania kursów, tu nie ma uczenia się gdzieś tam z książek, tu jest nauka i doszukiwanie czytania informacji w internecie. Czyli umiejętność y, zdoby- znalezienia odpowiedzi na swoje pytania. Ta karta może pokazywać na przykład programistów, którzy szukają na przykład odpowiedniego kodu. Tu jest poszukiwanie informacji na dany temat, na temat danej osoby. Także cały miesiąc upłynie Wam w energii pytań i odpowiedzi. E, szpiegowania, kontrolowania, mm, zazdrości, ale takiej zazdrości mi się, to znaczy zazdrości i pozazdrość to jest zazdrość. Natomiast powiem szczerze, że nie macie czego zazdrościć, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, bo to Wam będą zazdrościć, ponieważ Wy osiągniecie pewien sukces. Nie wiem, czy zdobywając wiedzę, rozwiązując problem, znajdując rozwiązanie na dany problem, nie zabłyśniecie, nie zostaniecie docenieni i Nie zostanie wam powiedziane, my bez ciebie nic. Nikt nie mógł znaleźć e, rozwiązania danego problemu, a, wy, a ty żeś znalazł, droga rybo. I tu jest twój sukces, triumf, radość, że ci się udało coś znaleźć. Ale tylko w sprawach zawodowych. Bo jeżeli doszukasz się spraw osobistych, to będzie bardzo niemiło, niemiło się zaskoczysz. Szóstka buław mówi również o właśnie, tak jak powiedziałam, sukcesie. Ale to jest sukces taki: przybyłem, zwyciężyłem i się cieszę, ale mam następny cel, muszę rozwiązać następny problem, muszę odszukać rozwiązania na dany problem i zdobycie następnego szczytu, kolejnego, kolejnego wyzwania. I przez chwilę będziesz triumfował, ale nie to, że i dalej będziesz szukać kolejnych wyzwań. Natomiast nie jest tak, że będziesz triumfował, po czym cię zwalą, jak to się mówi, z tronu i e, będą działać i kto inny będzie zwycięzcą. Nie, ty jesteś zwycięzcą, ty zostaniesz zwycięzcą, ty zostaniesz nagrodzony, po czym powiesz, nie, dobra, to teraz inny problem spróbuję rozwiązać. Kolejny cel, kolejne wyzwanie. Natomiast doszukując się pewnych rzeczy o sprawach uczuciowych i osobistych, możesz się niemiło zaskoczyć. Możesz, może okazać się, że niepotrzebnie grzebiesz, bo dowiesz się pewnych rzeczy, których nie powinieneś wiedzieć. Rzeczy, których, które będą niemiłe dla ciebie. Piątka kielichów mówi o rozdrapywaniu ran, o oglądaniu się za siebie w oczekiwaniu na kolejny cios. O to, że y, takiego poczucie żalu, tęsknoty i marzeń o czymś, co już nie wróci. W tej karcie jest to, że dostaniesz mniej i dostajesz mniej niż ci, nie wiem, obiecano. Jak to się może przekładać na przykład, na przykład w uczuciach. Nie wiem, ktoś powiedział, że cię będzie kochał, a tylko cię lubi, tak? No głupi przykład, tak? Ale no, no nikt nie może obiecać w uczuciach, ale że będziecie żyć długo i szczęśliwie, a wcale tak nie jest. Albo że jest szczery, prawdomówny i kocha na zabój, po czym twoje wścibstwo niepotrzebne i dogrzebywanie się pewnych rzeczy przyniesie ci rozczarowanie związkiem, osobą, z którą jesteś. Tylko Ty będziesz żył w takim poczuciu yy, żalu, rozczarowania i niesprawiedliwości i zamiast, nie wiem, wyjaśnić pewnych sprawy, bo być może, że od początku okazywało się, że to wcale nie będzie tak różowo i tak fajnie, jak ten, jak się zapowiadało i jak mówili. Może to ktoś, może ty źle zrozumiałeś cudze słowa, może źle zrozumiałeś intencje danej osoby i stąd też może być twoje rozczarowanie. Bo tutaj jest, yy, są te dwa pełne kielichy, trzy są przewrócone i jeżeli być może, żebyś się skupił na tym, yy, na tych dwóch, na tym trochę pozytywnych rzeczach, to byś się nie rozczarował. Jeżeli byś może za mocno nie zagłębiał się w życie i historię osoby, z którą, nie wiem, planowałeś, czy byłeś, czy jesteś, to być może, żebyś się nie rozczarował. Nie sądzę, żeby osoba, która jest z tobą lub miała być, nie ukrywała coś specjalnie. Raczej to ty y, miałeś za duże wyobrażenia i duże marzenia wobec tej osoby i być może nie słuchałeś tego, co ona mówi. I grzebiąc w jej, nie wiem, przeszłości, to się może okazać, że nie wiem, ma dziecko albo, nie wiem, partnera, który ci się nie podobał, cokolwiek. Więc twoje, twoje odkrywanie i doszukiwanie się, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, wyjdą ci na dobre. Ale jeśli chodzi o sprawy uczuciowe, niestety, drogie ryby, wy, wy się bardzo rozczarujecie. Dlatego triumf, tarot, tarot, powiem tak, tarot ostrzega, tarot pokazuje, tarot ostrzega, tarot mówi, na co uważać. A ponieważ pokazuje, że wasze dociekanie w sprawach sercowych może okazać, może wam przynieść ból i rozczarowanie i łzy, to może nie grzebcie? Może bardziej zapytajcie, słuchajcie, niż sami doszukujcie? Natomiast rzeczywiście w sprawach zawodowych osiągnięcie bardzo duży sukces. Także wszystkiego dobrego, droga rybo. Pomyśl czasem, zastanów się, czy warto odgrzebywać coś, co może dawno jest schowane i pochowane. No można się bardzo rozczarować albo się bardzo zdziwić. Wszystkiego dobrego.